Assalamu alaikum. W Koranie jest piętnaście miejsc, co do których większość muzułmanów wierzy, że kiedy Muhammad sallallahu alaihi wasallam czytał te wersety, ajaty, pokłonił się Allahowi Wszechmogącemu subhana wa ta'ala. Szkoła Maliki uznaje jedenaście ajatów. Ten pokłon to sudżud. Prawnicy muzułmańscy zgodzili się co do zasadności pokłonu recytacji, ale różnili się co do jego religijnej prawomocności, czy to było obowiązkiem, czy sunną, czyli dobrowolne, ale bardzo zalecane. Prawnicy szkół Szafii i Hanbali są zdania, że pokłon recytacji jest potwierdzoną sunną po wyrecytowaniu wersetu spośród wersetów pokłonu. Oto hadis przekazany przez towarzysza proroka Abdullaha ibn Umara, w którym powiedział: Wysłannik Boga, sallallahu alaihi wasallam, zwykł recytować nam surę, w której zapisano werset pokłonu, więc pokłonił się, a my oddaliśmy pokłony razem z nim. Muzułmańscy prawnicy stwierdzili, że pokłony w czasie recytacji Koranu są wymagane na takich samych warunkach, jak w przypadku modlitwy salah, takich jak czystość rytualna, ghusl i wudu lub tayamum, zwrócenie się w kierunku kibli, zakrycie intymnych części aury oraz unikanie nieczystości. Aby pokłon recytacji był ważny, musi rozpocząć się czas na pokłon, a dzieje się tak według większości prawników poprzez przeczytanie lub wysłuchanie całego wersetu pokłonu. Przed końcem wersetu pokłonu, choćby na jedną literę, nie wolno tego zrobić. Ważność odmawiania pokłonu wymaga wysłuchania całego wersetu. Nie wystarczy, aby ten, kto się pokłonił, sam usłyszał tylko słowo pokłonu. Jedenaście ajatów według szkoły Maliki to ajat dwieście sześć w surze Al-Araf, Wzniesienia, aja piętnaście w surze Al-Rad, Grzmot, aja pięćdziesiąt w surze An-Nahl, Pszczoły, aja sto dziewięć w surze Al-Isra, Podróż nocna, aja pięćdziesiąt osiem w surze Mariam, Maria, aja osiemnaście w surze Al-Hadż, Pielgrzymka, aja sześćdziesiąt w surze Al-Furkan, Rozróżnienie, aja dwadzieścia sześć w surze An-Naml, Mrówka, aja piętnaście w surze As-Sadża, Pokłon, aja trzydzieści osiem w surze Fussilat, szczegółowo wyjaśnione, aja dwadzieścia cztery w surze Sad.
Dodatkowe cztery to aja siedemdziesiąt siedem w surze Al-Hadż, pielgrzymka, aja sześćdziesiąt dwa w surze An-Najm, gwiazda, aja dwadzieścia jeden w surze Al-Ishikak, rozerwanie, aja dziewiętnaście w surze Al-Alak, zakrzepła krew. W większości kopii szlachetnego Koranu są one oznaczone następującym symbolem. Z przekreśloną linią na słowie lub słowach, które przywołują sudżud. Oto przykład z sury Al-Alak.